W ostatnich dniach w Izraelu i Palestynie zginęło ponad 20 osób. Spirala krwi i śmierci rozkręca się na nowo. Co się wydarzyło? Jakie są tego przyczyny i co może dziać się dalej? O tym opowiem w pierwszym odcinku Układu Otwartego z Izraela i Palestyny. Bo kiedy to wszystko się działo, byłem właśnie w Jerozolimie jednego dnia i potem w Ramallah po stronie palestyńskiej. Ten materiał mogłem zrealizować dzięki patronom. Dziękuję bardzo wszystkim. Jeśli ktoś z Państwa uważa, że warto wesprzeć moją pracę, zapraszam serdecznie na mój profil w serwisie patronite.pl. Zbiórka trwa. Początek tego szabatu w Jerozolimie zaczął się od strzałów. Kiedy wierzący Żydzi wychodzili z synagogi w dzielnicy Neve Jakow, 21-letni Palestyńczyk Alkam Kari podjechał samochodem, wyciągnął pistolet i zaczął strzelać. W ciągu dokładnie 4 minut Alkam zabił 7 osób. Piątkę Żydów wychodzących z synagogi i parę, która siedziała w pobliskiej kawiarni. Pobiegli, by pomóc ofiarom i w tym momencie kule dosięgnęły także ich. To najbardziej krwawy zamach w Jerozolimie od 2011 roku, kiedy Palestyńczyk mieszkający we wschodniej Jerozolimie zabił 8 studentów jesziwy, ortodoksyjnej religijnej żydowskiej szkoły w miejscu zwanym Markas Haref. W tym zdarzeniu wszystko jest symboliczne i mówi wiele o najnowszej historii Żydów i Palestyńczyków. O tym, jak jedna śmierć i krew rozlana w jednym miejscu pociąga za sobą kolejne w innym miejscu, jak nakręca się spirala. Synagoga mieści się w Neve Jakow, terenie osadników, jakby powiedzieli Żydzi, terenie okupowanym, jak mówią Palestyńczycy. Alkam Karim nieprzypadkowo wybrał to miejsce. On sam mieszkał we wschodniej Jerozolimie. Był Palestyńczykiem posiadającym obywatelstwo izraelskie, ale był jakby Izraelczykiem drugiej kategorii.
Wcześniej, przed akcją, jak przystało na szahida, zrobił sobie zdjęcie na tle meczetu Al-Aqsa. To wyznanie wiary, deklaracja, kim jest i co chce zrobić. Alkam miał 21 lat. Miał, mówię w czasie przeszłym, bo kiedy próbował uciec z miejsca dokonanej przez siebie zbrodni, najpierw ruszył samochodem, a kiedy policja ruszyła za nim, w pewnym momencie wyskoczył i próbował biegiem uciekać wąskimi uliczkami. Jednak kule sprawnej izraelskiej policji szybko go dopadły. Został szahidem. W rodzinie i wśród znajomych będzie zapewne czczony przez wiele lat. Co pchnęło go do zbrodni? Być może frustracja obywatela gorszego sortu, ale zapewne chęć zemsty. 25 lat temu dziadek Alkama został zadźgany nożem przez żydowskiego radykała, kiedy wracał z modlitwy w meczecie Al-Aqsa. Miał wówczas 51 lat. Chłopiec dostał jego imię i zapewne, jak zwykle u Palestyńczyków, żył w kulcie zamordowanego przodka. Czekał tylko na moment zemsty. I ten czas przyszedł. Czas nieprzypadkowy. Dzień po tym, jak izraelskie wojska, chcąc zaaresztować podejrzanych o chęć przygotowania zamachu palestyńskich terrorystów, albo jak kto woli bojowników, w obozie dla uchodźców Dżenin na zachodnim brzegu, natrafiając na opór, zabiły 10 osób, w tym co najmniej jednego cywila. Miejsce też nieprzypadkowe. Synagoga na okupowanym przez Żydów terytorium, które przecież, zdaniem jego braci, należało zawsze do Palestyny. W czwartek zginęło 10 Palestyńczyków, w piątek 7 Żydów. W sobotę padły kolejne strzały, tym razem w dzielnicy Silwan, dzielnicy przez lata palestyńskiej, teraz zajmowanej przez Żydów, przez Izrael, dzielnicy, która mieści się we wschodniej Jerozolimie. Niedawno Sąd Najwyższy Izraela utorował drogę do wysiedlenia 700 Palestyńczyków z domów tej dzielnicy. Organizacja reprezentująca izraelskich osadników zamierza tam zbudować własne osiedle. Miejsce tej strzelaniny zapewne też było nieprzypadkowe. Strzelał 13-letni chłopiec. Na szczęście tym razem tylko ranił dwie osoby. Jesteśmy już na zachodnim brzegu, koło osady, która nazywa się Kufur Akat. Tuż za przejściem poznajecie tą twarz, Yasir Arafat. Tak wygląda mur od strony palestyńskiej. Od strony izraelskiej wygląda on zupełnie inaczej. A to wygląda tak bardzo brutalnie. To kolejka samochodów palestyńskich do przejścia.
A tam w oddali, czy Państwo ten... O, w tym bloku, tam na dole są okna bez szyb. Dlaczego? Dlatego, że stamtąd prowadzony jest ostrzał na Izraelczyków, kiedy zaczynają się jakieś walki. Na górze już są normalne mieszkania, jak rozumiem, ale tu na dole nie ma nic i to służy jako miejsce, z którego można strzelać. Dobra. A tam z oddali słychać strzały. W dniu, który Alkam Kari wybrał na zemstę, jechałem samochodem z Jerozolimy do Ramallah, spokojnej palestyńskiej miejscowości. Po drodze słyszeliśmy strzały. Nie wiem jednak, co to było. Kiedy wracaliśmy pod wieczór z Ramallah do Jerozolimy, niedaleko miejsca, w którym jechaliśmy, Alkam właśnie dokonywał rzezi na wrogach, obok których żył w tym samym mieście przez 21 lat. Czy tacy są wszyscy Palestyńczycy? W sobotę rano rozmawiałem z innym Palestyńczykiem mieszkającym we wschodniej Jerozolimie. Mówił jasno, większość z nas i większość Żydów chce żyć obok siebie w pokoju. Chcemy wychowywać dzieci, uczyć się pracować i normalnie żyć. To radykałowie i politycy po obu stronach nakręcają napięcie i nienawiść. Tak mówił. Reakcje na zbrodnie 21-letniego Palestyńczyka były, jak mówią znawcy regionu, standardowe. Amerykanie, w tym prezydent Joe Biden, sekretarz stanu Antony Blinken, potępili ten straszny atak. Warto jednak zwrócić uwagę, że kiedy poprzedniego dnia izraelskie siły zbrojne zastrzeliły co najmniej 10 Palestyńczyków, nikt tego nie potępił. Trudno się dziwić, siły Izraela przeciwdziałały, jak przynajmniej twierdzą, przygotowywanemu zamachowi. Ale Palestyńczycy tak tego nie widzą.
A lot of people die, and so the God with us. I have here in Palestine my place or my land here.
Yeah.
I save my country
And what do you think about those Jews who are building their homes in the West Bank? Can you live with them?
with them.
Yeah.
So in our religion, it's good, okay? But this area from to Palestinian.
Arabs and Israelis. نحن feels good.
Yeah.
My friends.
You treat them like enemies?
Enemies, not the people. Look, not the Jewish people.
Yeah.
That we can say about the The soldier, the Sahiyoniya, or you can say the Jewish, the police. Not that some people, Jewish is good.
Kiedy byłem w Ramallah i okolicach tego miasta, słyszałem od wielu żyjących tam Palestyńczyków, że chcą żyć w pokoju z Żydami. Podróżując wcześniej po osiedlach żydowskich na zachodnim brzegu, słyszałem to samo od wielu Żydów. Po obu stronach spotykałem miłych, otwartych i sympatycznych ludzi, którzy deklarowali, że chcą żyć w pokoju ze swoimi sąsiadami. Tyle, że izraelskie osiedla są otoczone płotami, kolczastymi drutami, czasem murami, a przy wjeździe do każdego z nich trzeba przejść przez kontrolę. Ich mieszkańcy, jak mówią, boją się terrorystów. Jestem w pięknym miejscu. Mówią na to weranda Izraela albo balkon Izraela. I to miejsce bardzo dużo mówi o tym państwie. Historyczne miejsce. Judea Samaria, to jest Samaria. Biblijne miejsce. Kawałek dalej jest palestyńska wioska na terytorium palestyńskim. Dwa kawałki dalej jest Tel Awiw i znowu Izrael. Poszatkowany teren. Piękny, otoczony płotami, murami, checkpointami, gdzie żyją ludzie obok siebie, którzy nawzajem czują, że są dla siebie zagrożeniem. Do miast i wiosek zamieszkiwanych przez Palestyńczyków Żyd w samochodzie na izraelskich numerach nie wjedzie, bo jak powiedział mi jeden z nich, z takiej wioski czy miasteczka może już nie wjechać żywy. Od Palestyńczyków z kolei można usłyszeć setki historii o wyburzeniach domów, zamkniętych dla nich drogach, braku wody, pracy i możliwości swobodnego przemieszczania się. A w najlepszym wypadku o rzucaniu w nich kamieniami. To samo zresztą słychać od Żydów, że Palestyńczycy w nich rzucają kamieniami.
And I'm 25 years old and never been go to the sea or to the Jerusalem. It's over there. It's just 2 kilo about there, and I never go to there. So we cannot live with him. And also he's a killer, and the Palestinian people you can see, and the checkpoint over there. We cannot go anywhere. It's just we can go to Ramallah, Jericho, just like this. We cannot go to another country. We don't have airport. Just like this, where we can live over here.
W palestyńskich miasteczkach, do których mogłem wjechać, na murach można znaleźć graffiti sławiące szachidów, którzy mordowali Żydów. Można znaleźć ich zdjęcia, a nawet ulice czy ronda ich imienia. Dzień po zamachu przed synagogą Neve Yaakov w Ramallah, Nablusie, w wielu innych miejscach Palestyńcy radykałowie wyszli na ulicę i świętowali. W Gazie były fajerwerki, flary, palestyńskie flagi i okrzyki Allah Akbar. Podobnie w wielu innych miejscach. Setki ludzi cieszyło się. Były nawet strzały na wiwat, klaksony samochodów i radosne okrzyki.
Nikt w Palestynie nie odważył się ich potępić. Ruch oporu wie, jak znaleźć odpowiedź na zbrodnie Izraela, oświadczył rzecznik Hamasu. Palestyński islamski dżihad, którego członkowie zamieszkują miasteczko, przez które przejeżdżałem poprzedniego dnia, też pochwalili atak. Oficjalne władze Palestyny, trochę bardziej wstrzemięźliwe, ale też wykazały pełne zrozumienie. Co będzie dalej? Teraz można spodziewać się kolejnych wybuchów agresji, kolejnych strzałów, ataków, demonstracji. A z drugiej strony zdecydowanych, często brutalnych akcji izraelskiej policji i wojska. Na miejscu zbrodni w Jerozolimie pojawił się i premier Benjamin Netanjahu, i jego radykalny sojusznik, minister spraw wewnętrznych Ben Gwir. Jeden ze świadków ataku mówił do polityków: gdybym ja miał broń, mógłbym ich uratować. Ben Gwir natychmiast zapewnił, że zrobi wszystko, by dostęp do broni dla cywili w Izraelu był większy. A wszystko to dzieje się w czasie rosnącego napięcia między izraelskimi plemionami, jak mówią mi analitycy miejscowej sceny politycznej. Co sobotę dziesiątki tysięcy ludzi wychodzą na ulicę, by protestować przeciwko decyzjom nowo powstałej koalicji rządowej. Wydarzenia ostatnich dni zapewne zradykalizują postawę rządu, a to z kolei zapewne wywoła radykalizację opozycji i protestujących, no i Palestyńczyków. Masowe areszty rodziny zamachowca i podejrzanych o współorganizowanie zamachu już się zaczęły. W nocy z piątku na sobotę do aresztów trafiło ponad 40 osób. Czekają nas też zapewne kolejne akcje palestyńskich radykałów. Jak powiedział mi jeden z rozmówców, właśnie tak wygląda spirala nienawiści. Największa i najtrwalsza tendencja na Bliskim Wschodzie. W Układzie Otwartym wkrótce dalsze relacje z Izraela i Palestyny. Bardzo dziękuję i patronce, która mnie zainspirowała, i wszystkim patronom, bo to dzięki Wam mam środki na to, żeby tutaj przyjechać. Będę starał się wykorzystać ten czas maksymalnie od rana do wieczora. Mam nadzieję, że owoce tego będą dla Was interesujące. Dzięki serdeczne. Zachęcam wszystkich Państwa do wspierania Układu Otwartego i mojej pracy w serwisie patronite.pl. Dzięki temu mogę opowiadać takie historie i mam nadzieję, że one będą dla Państwa ciekawe. Zapraszam do podróży, do opowieści o Izraelu. Będę w Jerozolimie, będę w Samarii, na osiedlach izraelskich, będę w Tel Awiwie i postaram się Państwu opowiedzieć o tym, co tu się dzieje.